Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na kanale. W dzisiejszym filmiku pokażemy wam młode z ostatnich wykotów.
Still and silent,
W mojej hodowli okociły się trzy samice. Pierwszą samicą, która się wykociła, jest samica baran francuski szynszylowy. Miała ona dziesięć młodych, jednak dokonałem redukcji na osiem sztuk i dwie podrzuciłem do samicy baran francuski madagaskarowy srokacz, ponieważ okociły się w jednym terminie.
chasing the stars.
Króliki są z dwudziestego piątego grudnia, są one po samcu pochodzącym z hodowli Artura. Króliki są spore, zapowiadają się na bardzo ładne sztuki.
Hide and seek, reason and rhyme, grand and glorious. Living the dream, yours and mine, euphoria. Hide and seek, reason and rhyme, grand and glorious.
Kolejną samicą, która wykociła się w mojej hodowli, jest samica baran francuski Madagaskar srokacz. Tak jak wspominałem, wykociła się ona w tym samym terminie co poprzednia samica. Miała ona tylko trzy sztuki, lecz jeden młody wyszedł z gniazda i zmarzł. Postanowiłem więc podrzucić dwa młode od samicy baran francuski szynszylowy. Jak widać, samica przyjęła młode. Była to bardzo dobra decyzja. Widać troszkę różnicę między królikami, ponieważ tam było więcej sztuk, ale i tak jestem zadowolony z tych królików.
Move outside your head, now or never. Strong in every step, give me a sign, hitting the mark. Take to the sky, chasing the stars. Open your eyes, watching a
Ostatnim wykotem w mojej hodowli jest wykot samicy baran francuski madagaskarowy. Wykociła się ona szóstego stycznia. Miała siedem sztuk, jedna wyszła z gniazda i zmarzła, zostało sześć sztuk. Są to dwie sztuki baran francuski madagaskarowy srokacz i cztery sztuki pełne. Barwa u królików zapowiada się bardzo ładnie. Srokacze mają bardzo wzorcowy płaszcz, także myślę, że jeśli uda się je wyhodować, to zostaną dalej w hodowli.
W hodowli Artura wykoty nie wyszły pomyślnie, wykociły się dwie samice. Pierwszą z nich jest baran francuski biały. Kociła się ona przez około dwanaście godzin, miała bardzo ciężki wykot, miała ona bardzo duże młode. Pierwsze dwie sztuki samica wykociła w gnieździe, jednak z powodu ich małej ilości i małej ilości sierści narwanej w gnieździe te dwie sztuki zmarzły. Po pewnym czasie samica zaczęła się kocić dalej, jednak z powodu wielkości i czasu, jaki minął, samica zaczęła kocić martwe młode. Kolejny wykot był w miarę udany. Samica baran francuski szynszylowy okociła się w gnieździe, jednak z powodu jej nadmiernego instynktu macierzyńskiego nasypywała bardzo duże ilości słomy na gniazdo, co spowodowało, że młode nie mogły dostać się do pokarmu. Młodych było siedem sztuk, jednak z powodu braku pokarmu została tylko jedna. Młody ma tydzień. W naszych hodowlach stawiamy na jakość, a nie na ilość, także staramy się zostawiać jak najlepsze sztuki. Maksymalnie zostawiamy do sześciu sztuk. Taka selekcja jest bardzo dobra w późniejszym okresie rozwoju królików, ponieważ zostają najmocniejsze sztuki, największe i rosną na bardzo ładne króliki. Także to wszystko w dzisiejszym filmiku. Standardowo zapraszamy na Facebooka, gdzie znajdują się wszelkie aktualności. Lajkujcie, ponieważ jest to dużą motywacją do regularnego nagrywania na kanał. Komentujcie, czy filmik Wam się podoba i co chcielibyście jeszcze zobaczyć na kanale. Także trzymajcie się, cześć.